Klocek na równi pochyłej. Otóż będę Was starał się za każdym razem, kiedy będę miał tylko taką możliwość, zmusić do tego, żebyście robili poprawny rozkład sił działających na ciała równia pochyła i klocek na niej znajdujący się. Bowiem z tego, co widzę w internecie, jest wiele wątpliwości do tego, co niektórzy autorzy rozwiązywania zadań pokazują. Tak więc mamy równię, na niej masa M, klocek. Klocek podlega działaniu siły ciężaru Q. Tę siłę do każdego ciała znajdującego się na powierzchni Ziemi przykłada Ziemia. No i teraz kierunek prostopadły do powierzchni równi. Fizycy umówili się, iż będziemy przedstawiali siłę nacisku na daną powierzchnię jako tę, która jest prostopadła do tej powierzchni. Zatem siłą nacisku klocka o masie M na równie jest ta właśnie siła N. Ona jest prostopadła do powierzchni równi. Zgodnie z trzecią zasadą dynamiki, równia przykłada do klocka siłę reakcji równą co do wartości N. Na klocek działają dwie siły, które są siłami newtonowskimi, to znaczy takimi, których źródło jest w innym ciele. I tak, ciężar jest przykładany do masy M przez Ziemię. Siła reakcji jest przykładana do ciała przez równię. I tak samo jeśli chodzi o siłę N. Siła N jest przykładana przez inne ciało, przez masę M do równi. Te siły, które są na rysunku przedstawione kolorem czarnym, to są tak zwane siły newtonowskie. Każda z nich ma źródło w innym ciele. Siła wypadkowa Q i R oznaczyłem ją kolorem czerwonym. Ona powoduje ruch ciała wzdłuż równi w dół. Ta siła F nie jest siłą newtonowską, ponieważ jej nie przykłada inne ciało do masy M. Ona jest tylko wypadkową R i Q.
Tak powinien wyglądać za każdym razem wasz rozkład sił działających na ciało znajdujące się na równi pochyłej. Polecenie A. Jakie są wartości przyspieszeń A1 oraz A2 klocka w ruchu odpowiednio w górę i w dół równi? W górę równi. No oczywiście pojawia się w stosunku do tego, co mamy tutaj poniżej, siła tarcia, zwrócona przeciwnie do prędkości, to jest właśnie siła T. Piszemy dynamiczne równanie ruchu, czyli drugą zasadę dynamiki. Masa razy przyspieszenie równa się siła wypadkowa. Obie siły są zwrócone przeciwnie. Z wykresu zarówno pierwszego, jak i drugiego znajdujemy, że F równa się mg sinus alfa, a siła tarcia jako iloczyn współczynnika tarcia i siły nacisku jest równa FMG cosinus alfa. No to wyznaczamy A1. Podstawiamy dane i znajdujemy wartość. No i teraz ciało wzdłuż równi porusza się w dół, a zatem siła tarcia T jest skierowana ku górze. Dynamiczne równanie ruchu ma taką postać. Po podzieleniu obu stron powyższego równania przez masę znajdujemy przyspieszenie, podstawiamy dane i znajdujemy wartość.